Halo, halo, dzień dobry kochani, zapraszam Was serdecznie. Mam na imię Magda, jestem mamą dwójki dzieci, jestem na ketozie. Słuchajcie, mam męża bardzo fajnego, <laughs> który też jest na ketozie. Tą całą naszą przygodę z ketozą zaczęliśmy cały rok temu. Ja schudłam, słuchajcie, no już 18 kilo. Mój mąż 14. No i słuchajcie, chcę po prostu Wam na tym kanale pokazać, jak to jest. Ale tak naprawdę jak to jest, tak bez oszukiwania, słuchajcie, że masz dwójkę dzieci, masz robotę, masz tyle do robienia, że no czasami się nie wyrabiasz. Ja wam chcę to pokazać, że słuchajcie, naprawdę da się. Bo ja mam, no jeżeli mnie śledzisz na Instagramie, to będziesz wiedziała, że ja nie używam jakichś egzotycznych składników, tylko ja używam to, co jest dostępne, słuchajcie, w każdym sklepie. No tam ewentualnie czasami jakiś tam erytrytol muszę zamówić z internetu lub mąkę migdałową, ale słuchajcie, jak dobrze poszukasz, to one są dostępne prawie wszędzie, naprawdę. No i co tam jeszcze, kochani? Chcę Wam powiedzieć o tym, że możesz to zrobić szybko, łatwo, bardzo tanio. Mogę się z Wami podzielić, że moje rachunki, mojej rodziny w ogóle spadły o połowę. Bo słuchajcie, ta dieta jest tak syta, że naprawdę malutko rzeczy kupujesz, bo jesteś wiecznie no, najedzony. Więc na tym kanale będzie dużo też zakupów. Po prostu chcę Wam pokazać, co ja no, kupuję, ile co kosztuje mniej więcej, co się opłaca, co się nie opłaca. Ja ogólnie, słuchajcie, lubię tak zwane bargains, czyli ja lubię naprawdę fajną okazję złapać, lubię wszystkie polecajki, więc będę się z Wami tym dzieliła i będę Wam pokazywała moje sekrety i najlepsze produkty. No, teraz ja jestem, słuchajcie, z dziećmi na spacerku. Zazwyczaj próbuję tak dziennie sobie chodzić no, 5 kilometrów. A czemu 5 kilometrów? Bo moje dzieci śpią około godziny, <laughs> więc dlatego te 5 kilometrów. Chcę, żeby się po prostu fajnie wyspały.
No więc słuchajcie, jeżeli nie macie dzieci, to słuchajcie, będę robić tak, że wszystko, co jest związane z dziećmi, będę starała się dawać na koniec filmików, żebyście po prostu mogli sobie, no już nie musicie tego oglądać. A jeżeli jesteście zainteresowani tylko samym keto, no to będzie to na początku filmiku. A więc słuchajcie, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam na mój no nie kanał, na mój profil na Instagram. Nazywa się The Keto Goat. Dużo ludzi mnie pyta, dlaczego The Keto Goat. Bo jak byłam, słuchajcie, malutka, taka maleńka, może miałam ile z miesiąc, no to tata zawsze tak do mnie mówił: Boże, ty taka jesteś kozunia, ty tak beczysz, tak be, be. Ja tylko tak mówiłam, <laughs> więc od tamtej pory została koza, kozunia. Później dorosłam, zrobiłam się koza, kozica. <laughs> I tak to już ze mną zostało. Więc dlatego The Keto Goat. Więc zapraszam Was serdecznie i dziękuję za uwagę. I słuchajcie, życzę Wam powodzenia i pamiętajcie, że jeżeli chcecie jakiejś pomocy, ja naprawdę z chęcią Wam pomogę i polecam moje przepisy, bo mi się wydaje, że, no wydaje mi się, słuchajcie, pomogłam już wielu ludziom. O tym będzie w następnym wideo. No bo ja naprawdę pomogłam już chyba ponad 20 ludzi i dlatego ja tak w sumie się zdecydowałam, żeby jednak założyć ten kanał. Zobaczyć, co z tego będzie, bo ja lubię pomagać i no sama byłam w tej tak zwanej dupie <laughs> i sama chcę, żeby ludzie naokoło mnie byli też zdrowsi i no i chudli przy okazji. No, więc trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia. Pa!